Jakie doświadczenie?
No i jakie masz doświadczenie?
Doświadczenie?
Tak.
No, że byłam na praktykach w internacie ogólnie.
Ale w internacie z dziećmi czy co? Jak to na praktykach?
Nie, ogólnie tylko w internacie byłam z młodzieżą.
A z młodzieżą, no.
Mhm.
Z kim miałaś?
Ale też jak pisałam pracę licencjacką, to byłam w przedszkolu na obserwacji. To wiesz, to mam takie...
O, no to też możesz doświadczenie wpisać jako.
Kurs rolniczy też muszę napisać.
O, tak. No tak, wszystkie kursy, jakie tam miałaś.
Technika administracji też mam.
O, super.
Ogólnie, no to też mam kurs carvingu.
No, co to jest?
Nie wiesz, co to jest carvingu?
Nie.
To z owocami, że wycinasz różne rzeczy. Z arbuza robiłam, z melona, wiesz?
Tak?
Mamy jeszcze baristy, barmana. Tutaj piszę jeszcze, że te mocne strony moje.
Mocne strony, no to co? Na przykład, nie wiem.
No lubię te zwierzęta, lubię.
Nie, to nie są mocne strony.
No jak to piszę tutaj?
Mocne strony to jest coś takiego, że... Jakie masz mocne strony? Na przykład umiejętność koordynowania, znaczy zarządzania swoim czasem, tak? Umiejętność, no, umiejętność pracy w zespole, to jest mocna strona.
No, umiem.
Umiejętność pracy z dziećmi.
Doskonałe mam umiejętności w komunikacji, że z każdym się mogę dogadać.
Mhm. No, komunikatywność.
No, ogólnie to ja jestem tynkarz akrobata, bo ja, wiesz, ja latam tymi nóżkami swoimi wszędzie.
Wszędzie.
Tynkarz akrobata to jest ogólnie takie znaczenie moje, bo ja ogólnie wszystko potrafię, tak naprawdę. Tak naprawdę, no. A jak się nie potrafię, to się nauczę. O, dzwoni.
Telefon już. Dobra. Możesz drukować.
Mhm. Cześć!
No cześć, cześć Bernadetta, co tam słychać? Masz chwilę czasu?
No, kończymy tylko CV z koleżanką jestem, z Magdą. Przywitaj się.
Cześć.
No mam sprawę do ciebie.
Tak? A jaką?
No jestem sam z Mateuszem i nie mogę przyczepy podczepić ogólnie o tak, jednej do drugiej.
No.
Jakbyś mogła, to byś przyjechała.
No dobra. To nie wiem, o której będę ogólnie, ale ci damy znać ogólnie.
No to czekam.
Jak coś.
Czekam.
Dobra. No na razie. Pa.
No pa.
Ja lubię pomagać.
No i co ty wiesz, przyczepy? On kobiety prosi się przyczepy, bo to ten podczepiła.
No a czemu nie? A ja każdemu pomagam.